Dobra.
Rozpocznij nagrywanie. Dobra, już jesteśmy chyba, nie?
A gdzie jesteś?
Siema! Dzisiaj nagrywamy sobie filma.
Jaki masz lepszy... Ała, gdzie? Gdzieś? A daj mi też krywę, a kryw artery.
O. Już.
Halo?
Dobra, dałem ci już. Ogólnie to jest mój pierwszy film na tym kanale, więc dzisiaj będziemy budować domek.
Potwierdzam. No chodź. Znaczy na razie na tym, gdzie jesteś? Ja nie umiem latać. Jak się lata?
Dwa razy spacja. Ogólnie to jest mój kolega, on dopiero się uczy grać w Minecraft.
Nie uczę się. No to ja zapomniałem, bo nie grałem na laptopie.
No nie. No nie.
Dobra, tu budujemy domek, gdzie ja patrzę.
No dobra. Dobra, to weźmy jakieś materiały. Ogólnie to jest taki
Jak się klika te elementy?
mini poradnik.
Ej, jak się klika elementy? Czym? Czym?
E.
E?
E. Dzisiaj będziemy budować mini domek skała z skałą.
Bunkier miał to być.
No dobra, bunkier.
Ale taki, nie wiem, że...
Co?
Nie wiem.
Żelazo, żelazko. Dobra.
Drzwi na płytę albo na twarz.
Dobra, więc dzisiaj budujemy sobie ten bunkier. Jednak nie mini domek skała z skałą, tylko bunkier.
Jak tu się kurde pisze?
I właśnie tym odcinkiem zaczynamy Minecraft Survival. Znaczy nie Survival, a Game of Creative. Będziemy sobie budować miasteczko.
Nie miasto.
Dokładnie na tym serwerze.
Nie miasto, tylko będziemy bunkier i tutaj.
Miasto będziemy budować na tym serwerze.
Nie.
Tylko że pierwsza budowla to bunkier. A więc budujemy sobie bunkier za czasów II wojny światowej.
<laughs>
Jakby co, to nie mam World Edita, więc nie za dużo się podzieje. Ale wiecie tam. To tam było. O kurde, Marcel po kasę przyszedł. Dobra, a więc to był taki film początkujący.
Ale pomóż mi to żelazo znaleźć.
Nie będziemy dalej go nagrywać, bo nie ma sensu. Dobra, pa!